Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś odcinek we wtorek, miał się pojawić w niedzielę, ale miałem nieco komplikacji, dlatego jest dzisiaj. Więc tak, plan na, plan na dzisiejszy odcinek. Mały feeding i pokazanie ptaszników. Co się, co się z nimi działo i co u nich. Więc tak, zacznijmy. Jak w poprzednim odcinku od Caribeny Versicolor. Ona ma gniazdo tutaj, siedzi tutaj. Dzisiaj mam pecetę. I nakarmimy ją mącznikami. Tylko znajdę takiego małego. Dobra. Mącznik jest. Teraz karmimy. Gdzie uciekasz? Nie uciekaj. Ją popchniemy. Ale chyba nie chce. No, nie chce. To zostawmy jej tego mącznika. Tylko że nie żywego, bo by jeszcze coś się złego stało. Tego raczej nie chcemy, prawda? Zmiażdżyłem mu głowę, przez co nie będzie mógł się bardzo poruszać. Dlatego go tutaj zostawimy. I jak będzie chciała, to sobie zje. Dobra, przejdźmy dalej. Teraz Chromatopelma Cyaneopubescens. Ona siedzi tutaj. Uwaga, uwaga, jest po wylince. Tak, jest po wylince. Damy jej też mącznika, tylko nieco większego. Albo może podobnego. Więc rzućmy. O, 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 jaka szybka akcja. Mącznik się potoczył do, do naszej chromki i tego nie przeżył. I pojemniczek jest bez zmian. Przeprowadzać jej też nie będę, bo nie jest dla niej za mały.
No, więc chromkę mamy ze sobą. Zamknijmy ją, żeby nam jeszcze nie uciekła. Teraz tak. Teraz Brachypelma Albiceps. Siedzi tutaj w rogu. O, już się podkopuje. O. Tutaj. Mam nadzieję, że widać. Ona też jest świeżo po wylince. No aż tak świeżo to nie, bo kilka dni. Ale dajmy jej muszkę owocówkę. Ja tutaj mam pudełko z muszkami. Więc je otwórzmy. Jakąś muszkę sobie weźmy. O, jakaś uciekła nawet. Dobra, rzucimy. O, muszka jest na liściu. No i ją tak zostawimy. Jest żywa, więc powinna sobie chodzić, a bracha powinna zjeść ją. Dobra, więc to były ptaszniki. Więc to były wszystkie ptaszniki na dziś. Dobra, wielkie dzięki za oglądanie. <clears throat> Liczę, że zostawicie suba i dzwona, żebyście nie przegapili żadnego filmu. Łapkę w górę. No i do zobaczenia. Hej!